Dzień dobry, przedstawiam Wam Łatka. Łatek jest małym pieskiem, radosnym, który szuka przyjaciela do zabaw pośród trawy. Nie pozwólmy mu czekać za długo. Łatek znużony zasnął, a my poszukamy mu przyjaciela. Potrzebować będziemy kartki z bloku technicznego, dwóch rolek po papierze toaletowym, taśma klejąca na pewno nam się przyda, trochę sznurka, wystarczą takie dwa kawałki długości łokcia, troszkę plasteliny, nitka dosyć wytrzymała, ale cienka, może być też cienka żyłka, która jest bardziej wytrzymała i może się nawet lepiej nadać, nożyczki, dwa guziki, klej i jakiś papier kolorowy do oklejenia. Wygodna jest bardzo bibuła. Potrzebny nam będzie również patyczek, taki, mogą to być mniejsze patyczki do szaszłyków lub jeden taki większy, który podzielimy sobie później na krótsze odcinki. Będziemy potrzebowali takich, jeżeli to będą cienkie patyczki do szaszłyków, to potrzebujemy trzech. Jeżeli mamy jeden większy, który da się podzielić, no to wystarczy jeden. Jeszcze jedną rzeczą, o której nie powiedziałam, a będzie bardzo potrzebna, są dwie słomki do napojów. Pracę zaczniemy od przygotowania głowy pieska, więc musimy dorobić do niej uszy. Wycinamy w tym celu kawałek, odcinamy bok kartki z bloku. Zaokrąglam go w kształt uszu. I teraz przymocujemy te uszy do głowy pieska. Przyklejamy klejem. W jednym miejscu są przyczepione klejem, zadzieramy je do góry i na tym kawałku możemy jeszcze dla pewności przytrzymać taśmą. I po zagięciu uszu do góry, takie lekko uniesione, profilujemy jeszcze, żeby opadały w dół. Możemy jeszcze uformować troszkę pyszczek pieska, czyli część rurki zawijamy do środka, końcówkę i boki troszkę przypłaszczamy.
I tym sposobem mamy taki psi pyszczek. Głowę i tułów oklejamy w dowolny sposób kolorowym papierem, zanim zaczniemy łączyć elementy. Zaczynam od ciała pieska, posmaruję tułów klejem i owijam kolorowym papierem. I mamy tułów gotowy. Do oklejenia głowy, żeby było wygodniej, wykorzystam mniejsze kawałki, ponieważ ona ma tutaj troszkę takich zawijasów i jednym kawałkiem trudniej by było okleić, a nie zaczęłam od oklejania też dlatego, że z wierzchu mamy taśmę i dobrze, żeby nam teraz ten kolorowy papier zakrył taśmę. Głowa pieska już jest kolorowa. Na ciele też mamy dwie łatki. Przykleimy jeszcze z centkowanego papieru oczy i nohal też się przyda. I teraz możemy przystąpić do łączenia elementów. Potrzebne nam teraz będą rurki i sznurek. Rurki plastikowe przecinamy sobie na kilka krótszych elementów. Po dwa kawałeczki na łapkę, czyli 4 łapki, 8 kawałków. Jeden się przyda na szyję i jeszcze kilka kawałeczków na ogonek. I teraz po środku głowy, tak między uszami, na głowie pieska, ostrożnie końcówką nożyczek robimy dziurkę. Jest dziurka. I w dole głowy, również tu gdzie będzie szyja, też musimy zrobić dziurkę. Czyli mamy jedną dziurkę na środku głowy i drugą bliżej krawędzi. W ciele pieska musimy zrobić dziurkę w miejscu, w którym będzie wyrastał ogonek i po przeciwległej stronie 4 dziurki na łapki. Czyli mamy 4 otwory na łapki i u góry jedna dziurka na ogonek i jeszcze jedna na tej brzegu, gdzie jest ogonek, jeszcze jedna na szyję. I zaczniemy od przymocowania głowy do tułowia. Czyli bierzemy kawałek takiego solidnego sznurka, na jednym jego końcu wiążemy taki dosyć duży supeł i Od środka głowy, w tym miejscu, gdzie jest szyja, przekładamy sznurek. On nam się tutaj na supełku powinien zatrzymać. Dla pewności, żeby nam nie wyskoczył, możemy go jeszcze od wewnątrz przymocować taśmą. Na sznurek nawlekamy jeden kawałeczek rurki i przeciskamy teraz sznurek od zewnętrznej strony do środka. Nie przez dziurki przeznaczone na łapki, tylko przez dziurkę przeznaczoną na szyję. I mamy już przymocowaną głowę. Teraz sznurek przeciągamy na drugą stronę rolki i wyprowadzamy go od środka do zewnątrz przez dziurkę przeznaczoną na ogonek. I teraz ogonek możemy zrobić z trzech krótszych kawałeczków. I końcówkę sznurka zawijamy o jeden kawałeczek, okręcamy nitką i zawiązujemy. Ostatni fragment związaliśmy sobie nitką, końcówki odcinamy niepotrzebne i już nasz piesek ma przymocowaną głowę i ogonek. To wszystko jest takie bardzo ruchome. Teraz będziemy musieli przymocować mu łapki, czyli od spodniej strony. Do klejenia łapek potrzebować będziemy 8 kawałeczków wyciętych z tekturki cienkiej, bloku technicznego. To będą łapki pieska, zaokrąglamy je. Tak naprawdę to potrzebnych nam będzie 8 takich kawałeczków, na początek 4. W każdym z nich po środku robimy dziurkę. I od razu możemy przygotować kolejne 4 takie kawałki, już bez dziurek w środku. I łapkę zaczynamy znów od wykonania supła na końcu sznurka. Drugi koniec sznurka przeciągamy przez kółeczko z dziurką.
I <clears throat> od spodu mamy supeł i na taki sznurek naciągamy dwa kawałki rurki. I teraz tą nóżkę przetykamy przez pierwszą dziurkę do środka i przez środek wyprowadzamy na zewnątrz na drugą łapkę. Mamy wyprowadzony sznurek na drugą łapkę na zewnątrz. Znowu nawlekamy na niego dwie kawałeczki rurki. Na końcówce nawlekamy kółeczko z dziurką i blisko tego kółeczka próbujemy zacisnąć supeł i końcówkę odcinamy. I już mamy pieska, który ma dwie tylne łapki. I tak samo robimy łapki przednie. I już piesek ma cztery łapki. Ponieważ te łapki powinny być dosyć ciężkie, żeby nam opadały zawsze w dół, to od spodu podkładamy troszkę plasteliny, która zadziała jak ciężarek. Do tej plasteliny przyczepiamy jeszcze jedno kółeczko. O, i już łapka ciężka opadła na ziemię. I tak robimy ze wszystkimi czterema łapkami. Teraz jeszcze te łapki owiniemy w bibułę. Smaruję bibułę klejem i owijam na łapce. Teraz jeszcze, żeby ożywić naszego pieska, potrzebny nam będzie stelaż, który będzie go dźwigał, czyli potrzebujemy trzy patyczki. I trzy patyczki będziemy musieli połączyć ze sobą w taki kształt. Czyli kawałkiem sznurka oplatamy tak, żeby one nam się ze sobą połączyły.
Oplatamy w różnych kierunkach, żeby je jak najmocniej ze sobą związać. Mamy przymocowany jeden i jeszcze jeden. Mamy już przygotowany stelaż z patyczków i teraz musimy połączyć te patyczki z psem za pomocą nitki. Teraz przyda nam się guzik, ponieważ nitka jest cienka i z pewnością przeleciałaby przez przygotowany otwór. Tak też zawiązuję nitkę na guziku i mamy do końca nitki przyczepiony guzik. I teraz od strony wewnętrznej przekładam nitkę przez dziurkę w głowie psa i od spodu zahaczyło nam się o guzik. I drugi koniec nitki przyczepiam gdzieś do przedniej części patyczka. Nitka powinna być dosyć długa, żebyśmy z odpowiedniej wysokości mogli sterować pieskiem. Okręcam parę razy na patyczku, żeby dobrze nam się trzymało, żeby się nie przesuwało i zawiązujemy. Jest nitka przymocowana do patyczka, przechodzi przez środek głowy psa i już pies potrafi ruszać głową. Teraz musimy przymocować jeszcze tył psa do drugiego końca patyczka. I postępujemy tak samo, czyli mamy guzik na końcu nitki i przekładamy go. Potrzebna nam jest jeszcze jedna dziurka, którą możemy zrobić zaraz za ogonkiem. Jeszcze jedna dziurka i przez nią również od środka przejdzie guzik, nitka z guzikiem i przymocujemy do stelaża. Przy mocowaniu drugiej nitki ważna jest jej długość, czyli musimy ją tak zamocować, trzymając naprężoną pierwszą nitkę, żeby nie była za krótka, żeby nam zadek psa nie podchodził za bardzo do góry, ani też w momencie, kiedy głowa jest uniesiona, żeby nam nie siadał. I okręcamy nitkę, jak odmierzyliśmy długość, i końcówkę związujemy. I psiak już może się poruszać. Gdybyśmy chcieli jeszcze, żeby podnosił łapki, to trzeba od każdej łapki, zawiązując nitkę tuż nad stopą, poprowadzić ją do zewnętrznych krawędzi tego krzyżaka. I Łatek doczekał się przyjaciela, ma kolegę, kolega Łatka nazywa się Krasek.
I mogą teraz wesoło razem brykać do woli.